Cześć wam, z tej strony Adik, witam was w kolejnym poradniku z Dark Souls. Ym, Dzisiaj pokażę wam, gdzie zdobyć y, wszystkie embery, a tak jak na początku widzieliście, jest to taka rozpiska, ym, jaki ember, ile chunków, czy też y, sztabek potrzebne jest do zrobienia ulepszenia danej broni. I zaczniemy od właśnie Large Embera. On znajduje się mm, zaraz po Capra Demonie, jak gdy idziemy do ziewającego smoka. Jest tu obok taki rzeźnik przy tym stole, zresztą widać tam jego zwłoki. Ym, Następny jest e, bardzo duży żar. Mm, On znajduje się w ruinach Nowego Lądu. Musimy najpierw spuścić wodę, żeby dojść do tego żaru, także najpierw trzeba dojść do pieczęci. A z takich spraw organizacyjnych to od poniedziałku, bodajże może nawet wtorku, będzie Lord of the Fallen, czyli powiedzmy takie polski, taki polski Dark Souls. I najpierw przejdę go na live oczywiście i myślę, żeby zrobić go razem z Dark Soulsem dwa na zmianę, raz Lords of the Fallen, raz Dark Souls dwa e, na YouTubie. Także został jeszcze, po tym poradniku został jeszcze jeden i po tym ostatnim poradniku z duszami strażników ogniska e, mam nadzieję, że uda mi się ruszyć z Dark Soulsem dwa plus e, Lords of the Fallen, tak na zmianę. Będę się starał wrzucać co dwa dni, może uda się nawet codziennie, zobaczę, ile tych materiałów e, będę miał. E, Tutaj mieliście e, Divine Ember, on jest zaraz po pokonaniu motyla. Tu jest teraz kryształowy żar. On jest e, zaraz po zjeździe z takiej drabinki w, w archiwach książęcych, bardzo blisko Bonfire'a. Także naprawdę łatwo go znaleźć. Enchanted Ember, on jest, tak jak widzicie, przy tych wielkich grzybach w drodze do Sifa. W drodze do Sifa po prostu odbijamy w prawo w stronę takich wielkich grzybów i tutaj właśnie mamy ten zaklęty żar. Następnym żarem jest to e, duży ognisty żar. Do niego no, droga jest dość trudna, można powiedzieć, bo na drodze do tego żaru stoją dwa, trzy tarusy bodajże i parę takich dżdżownic wystających z sufitu, które oczywiście nie wystają od razu, tylko wypadają nam w momencie, gdy my tam tędy przejdziemy. I łatwo można wpaść w pułapkę, a nie są one też takie łatwe do pokonania.
Jeżeli chodzi o Dark Souls dwa, to nie wiem, czy będę pokazywał wszystkie takie mm, ukryte rzeczy, ale najlepsze bronie, mm, takie moim zdaniem, które warto pokazać, na pewno będę pokazywał. Nie będę też wam zabierał e, takiej stuprocentowej eksploracji, tylko to, co najważniejsze. I bossów będę starał się robić też na taki sposób jak najłatwiejszy, żeby pokazać wam, jak najłatwiej można pokonać bossa. Coś typu tutaj, co robiłem poprzedni poradnik Easy Bosses, czyli jak najłatwiej danego bossa pokonać. Żeby dostać się po ten żar, potrzebujemy pierścienia do chodzenia po lawie. I to jest żar zaraz po zejściu z ogniska Cór Chaosu. On jest, tak jak widzicie, o tutaj. Schodzimy prosto, tu będzie dużo tarusów. I następny żar to jest właśnie duży Divine, to, to, święty jakoś tak, Ember. No i tu dość długo tego szukałem, bo jest bardzo ciemno, a nie miałem jeszcze wtedy kasku, znaczy tego hełmu, co świeci od mm, robaczka. Także musiałem tego szukać. Na dole łucznikami nie musimy się przejmować, bo oni praktycznie nas nie trafią na dole. Ale jest tu dużo takich dużych szkieletów, które no bardzo mocno biją. Także schodząc tutaj najlepiej nie robić YOLO, bo wtedy jest insta dead z tymi szkieletami. A, boski! Nie święty, tylko boski żar. Tak to się nazywa. No i zostały nam jeszcze dwa żary do końca. Mroczny żar jest oczywiście malow- malowany w świecie Ariamis. Żeby tam się dostać, to musicie zdobyć lalkę, która jest w azylu, a dokładnie w celi, z której zaczynamy e, grę. Także jeszcze został jeden filmik z Dark Soulsa i potem Dark Souls jest skończony. Ewentualnie, jeżeli będziecie chcieli, to mogę zrobić jakieś story questy z N P C-ami. A story questów jest może... Z... Większość pokazywałem, bo Re pokazywałem, Paczeta pokazałem. Także został jedynie story quest z Katariną, bo na przykład Solara pokazywałem wam również, jak odblokować rycerza Solar przy Głynie. Także co jeszcze będzie z Dark Souls jeden, to na pewno ten poradnik z duszami strażników ogniska. No i potem myślę już tak od poniedziałku, wtorku przyszłego tygodnia w każdym razie będę startował z Dark Souls dwa i Lords of the Fallen. Więcej informacji na pewno będzie na live'ach. I to jest ostatni żar. I to by było wszystko w tym krótkim materiale. Trzymajcie się, do następnego, cześć.